Bardzo dziękuję. Ja zdejmę już tą maskę na wszelki wypadek, bo jednak jestem zaszczepiony. Eee, szanowni Państwo.
Do profesora Horbana, bo profesor zdjął maseczkę, mówiąc, jest w pełni zaszczepiony. Czy to jest jakaś zapowiedź zmiany rekomendacji w pomieszczeniach zamkniętych?
Czy o tym? Mhm.
Panie profesorze, proszę.
Co się pyta do końca? Bo nie po...
To ja może odpowiem najpierw.
Jeżeli chodzi o zdejmowanie maseczek, to po pierwsze jesteśmy zaszczepieni w pomieszczeniach zamkniętych, po drugie jesteśmy w odległości, tak jak przykazano, półtora metra co najmniej. W związku z tym to jest dopuszczalne w przypadku osób zaszczepionych. Natomiast z resztą i z decyzjami dotyczącymi zniesienia tego typu obowiązku czy zaleceń, myślę, że należy poczekać jednak do rozwoju sytuacji, zobaczenia, czy ta e, liczba zakażeń będzie u nas rosła.
Na pewno wiemy w tej chwili, że restrykcje są mało skutecznym środkiem ograniczenia wzrostu pandemii.
To wie pan, ludzie zadadzą sobie pytanie, to po, to ja, po co ja traciłem biznes?
Ja nie mówię o przeszłości, kiedy poziom dyscypliny społecznej był większy, tylko teraz, kiedy zmęczenie pandemią, zmęczenie między innymi restrykcjami, doświadczeniami, wszystkim jest o wiele większe.
Ja myślę, że ta, te odpowiedzi nie tylko nie uspokoją ludzi, ale wręcz przeciwnie, bo oni mają takie poczucie, że realnie stracili biznes albo popadli w kłopoty. Z kłopotów można wyjść, ale jak ktoś stracił biznes i już go nie jest w stanie odbudować, a to nie jest jednostkowy przypadek.
Ale panie redaktorze, ja staram się bardzo klarownie pokazać, że jesteśmy w innej rzeczywistości. W rzeczywistości, w której mamy narzędzia o wiele bardziej skuteczne niż restrykcje i dlatego z tych narzędzi korzystamy i na nich się opieramy.
Rozumiem, dobra. Dobra.
W związku z tym mam do pana takie pytanie.
Tak jest.
Kiedy pan, był pan ostatnio w sklepie spożywczym i czy pan wie, ile kosztuje obecnie taki zwykły bochenek chleba?
Staram się od czasu do czasu robić zakupy właśnie po to, żeby w sklepie spożywczym zobaczyć, jakie są ceny. Porównuję je też do cen w skupie. Na przykład bardzo ważne jest dzisiaj takie zjawisko, no pani mnie pyta o ceny w sklepie, a czy o ceny rosnące. Natomiast po drugiej stronie są rolnicy. Rolnicy cieszą się z tego, że z wyjątkiem cen na trzodę chlewną akurat rosną ceny pszenicy, kukurydzy, rzepaku, nawet mleko także rośnie. W związku z tym jest to zjawisko, które miecz obosieczny, można tak powiedzieć. Gdybyśmy mieli malejące ceny, to jednocześnie dla rolników by oznaczało to niezwykle trudny czas, a w ten sposób mamy przynajmniej tutaj po stronie rolnictwa, oczywiście mówię o płodach rolnych, nie mówię teraz o trzodzie chlewnej, bo tam jest potężny problem związany z A S F-em, mamy sytuację inną. Dlatego chcemy zdecydowanie poprawić los emerytów poprzez wzrost ich dochodów netto, bo emerytura bez podatku do dwóch i pół tysiąca złotych oznacza, że w kieszeni emeryta może miesięcznie zostać sto kilkadziesiąt złotych, nawet dwieście złotych, w zależności od poziomu emerytury. I to jest rzecz, o którą ja z kolei pytałem emerytów bardzo często na moich spotkaniach w domach seniora, bardzo licznych spotkaniach z emerytami, czego oni oczekują. I to było bardzo często pojawiające się hasło.
Tu jest w kominku.